Więc teraz dodamy taką funkcję input, czyli klikając na przycisk na przykład, pojawi się takie pole, w którym można wpisać tekst jakiś. Więc tutaj dodałem przycisk, później w caption nazwę tego przycisku zmieniłem na dodać. Można, żeby dodać procedurę, to można kliknąć dwa razy na ten komponent, czyli na ten przycisk. I tutaj można zrobić w taki sposób, czyli dodać tutaj zmienną tekstową. Przykład będzie tak, tx string, więc do tej zmiennej musimy przypisać taką funkcję, czyli będzie tx. Dobra, to teraz dodamy InputBox. Tutaj klamry, pojedynczy cudzysłów. Tutaj będzie nazwa okna. Może być co chcesz. A tutaj drugi cudzysłów. Tutaj będzie komunikat, na przykład wpisz słowa. Te polskie znaki tutaj nie chcą wyświetlać się. To piszemy tak i dalej tak zrobimy. To ostatnie to jest standardowe na przykład. Jak zrobimy tak, to wtedy będzie się stać wartość standardowa, czyli taka defaultowa, jak nic nie piszemy. Dobra, to teraz to możemy wyświetlić w naszym memo, czyli dodamy tutaj memo memo 1 lines.add. Tutaj dodamy po prostu tx bez cudzysłowu. Teraz zobaczymy dodaj. O, od razu standardowe słowo nam się wpisała nic. No i w taki sposób to działa. Teraz dodamy taką funkcję usuwania linii z memo z tego komponentu. Dodamy teraz przycisk.
Jak wpisujemy polskie znaki, to wtedy mogą się pojawiać jakieś dziwne okienka. Dobra, jak klikamy tutaj usuń linię, później Enter, wtedy się zatwierdza i mamy już ten przycisk. Dalej klikamy dwa razy na przycisk i tutaj piszemy nasz kod, czyli memo 1. Teraz wracamy się do linii lines i wpisujemy tutaj na przykład delete. Tutaj możemy wpisać na przykład, jaka ma być usunięta linia. Załóżmy pierwsza linia, czyli będzie 0. Zawsze będzie usuwać ta pierwsza linia. No i teraz klikamy, usunęło się. Dobra, to działa nasz programik w taki sposób. Więc jak chcemy, załóżmy teraz usuwać na przykład konkretną inną linijkę z tego mema, to możemy tutaj dodać taki komponent jak edit. Tutaj możemy wpisywać albo jakieś słowa, znaki, liczby. I on ma tutaj tekst. Wpisujemy tutaj tekst, usuwamy, to wtedy tutaj nic nie będzie. Możemy tu zmienić nazwę na na przykład ed i załóżmy, jak będziemy usuwać linię, to możemy tutaj powiązać to, czyli załóżmy dodamy tutaj zmienną, na przykład string, chociaż może być tak naprawdę integer. I wpisujemy tutaj w taki sposób, że tutaj piszemy str, a str przywiążemy do tekstu, czyli ed.text. Tu musimy to skonwertować Str to int to jest konwertacja, czyli wychodzi, że ten tekst ma być konwertowany w liczbę, a str to właśnie zmienna liczbowa. No i teraz ten str wpisujemy tutaj, zamiast 0 było, no zamiast 0 to str. Więc zobaczymy, jak to teraz wygląda. Załóżmy tutaj, to będzie jakby, jeśli chcemy usunąć pierwsze, to musimy pisać 0. Załóżmy 0. Usunąłem nam pierwszy wiersz. Teraz chcemy tutaj na przykład to usunąć, to mamy to także 0, 1, 2. To wpisujemy dwójkę, to nam usunęła się ostatnia linijka. Więc w taki sposób działa usuwanie linii z pomocą edita.
Subskrybuj kanał Programista Art, a świat kodu stanie przed tobą otworem. Programista Art, gdzie każdy może być twórcą, prawdziwym reformatorem. Gry to nasza pasja, nauka nasza droga. Razem tworzymy świat cyfrowy. Subskrybuj, by poznać wiedzę.